Hej, hej. Dzisiaj taki trochę inny odcineczek z okazji Halloween. A dzisiaj wam opowiem historię o nawiedzonym komisariacie. A więc od 2014 roku stoi opuszczony i powoli niszczeje. Mówi się, że policjanci uciekli stamtąd ze strachu, bo rzekomo w budynku rozlegały się kroki i widziano różne zjawy. Opuszczona willa, w której mieścił się komisariat policji, ma obecnie około 80 lat. Od powstania budynku mieściły się w niej siedziby różnego rodzaju służb mundurowych. Po wojnie urzędowało tutaj NKWD i UB. Na piętrze budynku usytuowano biuro przesłuchań więźniów politycznych, w którym mogło dochodzić do drastycznych scen. Jeszcze na początku 2000 roku, gdy w budynku normalnie funkcjonował komisariat, policjanci, którzy pełnili służbę w tamtym czasie, słyszeli niepokojące odgłosy dochodzące z pierwszego piętra budynku. Zdarzało się, że wyraźnie słychać było kroki, jakby ktoś schodził po drewnianych schodach na dół w stronę dyżurki. Byli do tego stopnia przestraszeni o realności tego zjawiska, że zgłaszali to swoim kolegom lub z bronią w ręku sprawdzali, czy nikt się nie włamał. Gdy docierali na piętro, nikogo tam nie było. Zdarzało się bowiem, że drzwi same się otwierały, chociaż nikt za nimi nie stał. Nawet komendant policji w Konstancinie potwierdzał, że wielokrotnie wydawało mu się, że ktoś chodził po starych schodach i korytarzach, choć w rzeczywistości nikogo tam nie było. Pewnej nocy policjant, który był na nocnym dyżurze, usłyszał, jakby ktoś w pomieszczeniu nad nim zeskoczył z parapetu, a następnie schodził po schodach. Potem drzwi do dyżurki otworzyły się. Kiedy uświadomił sobie, że nikt nie wszedł do dyżurki, powoli podszedł do biurka i przez radiostację wezwał radiowóz, ze strachu nie puszczając już ich na patrol. Teorii dotyczących zjawy wysokiego mężczyzny w mundurze i oficerkach jest wiele. Jedna z nich mówi, że jest to duch kata szukającego przebaczenia, którego karą jest przebywanie w dawnej siedzibie NKWD. Zdaniem medium, które odwiedziło to miejsce, jest to zjawa, która chce wskazać miejsce, gdzie ukryto ukryte zwłoki mężczyzn zmęczonych przez UB. Duch miał być podobno łysym mężczyzną po 40, który ubrany był w płaszcz oficerski. Podobno nie może przejść na drugą stronę, ponieważ dopuścił się tam wielu zbrodni, za które musi odpokutować. Takim akcentem możemy sobie zakończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się on podobał. Mimo tego, że nie jest to urbex, tylko po prostu taka opowiedziana historia. Tutaj kot się z Wami nawet wita, a raczej my kotuś to się już żegnamy. Tak jak go mogliście słyszeć, też miauczał. A taki odcinek z racji takiego, że dzisiaj mamy Halloween, dlatego taki jest wypuszczony.
Do tego miejsca ja mam pociągiem na spokojnie, misiu, proszę cię przejdź, z 4 godzinki około, może 3, mniej więcej tak. Dlatego nie mamy jak za bardzo, wiecie, pojechać i sprawdzić w dzień jakoś, czy miejsce nadal jest aktualne i czy jest do niego wejście, ponieważ z tego, co widziałam, to na mapach Google ta lokalizacja zniknęła. W sensie są zdjęcia, jest ta historia, ale po prostu adres, w sensie adres zniknął. A z tego, co patrzyłam na różnych profilach w internecie, różnych stronach, to niektórzy twierdzą, że już tego nie ma i to jest nieaktywne, inni, że jednak to jest. Więc zdania są na ten temat podzielone, więc jeśli nie mam takiej stuprocentowej pewności, że to miejsce nadal jest, no nie opłaca mi się do jednego miejsca tyle czasu, wiecie, jechać, żeby takie mieć, o kurczę, jednak tego nie ma, no to wracam i takie trochę na marne, że tak powiem, pieniądze wydane. Ale dobra, mam nadzieję, że ten odcinek pomimo to Wam się spodobał i zostawicie łapeczkę w górę pod nim, komentarz pod spodem ze swoją opinią, bądź jakie miejsce chcecie, żebym odwiedziła, które akurat jest stuprocentowo istnieje i da się go odwiedzić. Oraz subskrypcję z dzwoneczkiem tam na dole. Mam nadzieję, że jeśli tego jeszcze nie robicie, to już się poprawiliście z tym i to zrobiliście, aby nie przegapić żadnego mojego odcinka, a także żeby nasza społeczność mogła się dalej tutaj powiększać. Także do zobaczenia za 2 tygodnie. Cześć!